I jak tak to się zaczyna, to jak to się może skończyć? Taki przedsionek tylko, a jak już pięknie. O! Aż mordę myślałem, że będzie łatwiej. Dynamicznie jakoś. Częściej na rowerze muszę jeździć. Ej, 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 ej. Jak na początek kwietnia i jeszcze cały czas dojazdówkę, jakby na to nie spojrzeć, to sporo tego śniegu. W Grecji w ogóle nie ma szlaków i dobrze jest. Się człowiek wybredny w tych Tatrach robi zupełnie bez sensu. No i git. No tak. No po prostu. Nie ma miękkiej gry. Ja. To Dolina Pańszczyca. Dla mnie magiczne. Magiczne miejsce. Kurwa, leży już 4 godziny. Mogłem pójść na Krupówki. Ciekawe, czy to były ostatnie przebłyski słońca dzisiaj. Niekoniecznie. Dolina w Tatrach bez stawu to jak stryczek bez wisielca. No niestety to tak jest, że jak się zgubi drogę, to już dupa zbita. To jest pierwszy moment, kiedy zaczynam wątpić, czy na Krzyżne uda się wejść, bo samo to podejście, o tutaj, trwało ze 4 razy dłużej niż powinno, albo i 5 razy dłużej. To jest moment, kiedy warto już założyć raczki, bo wcześniej to był tylko miękki śnieg, one nic nie dawały. Tutaj zaczyna robić się twardo, no i stromo. Ja w takim lekkim sprzęcie czuję się tutaj zdecydowanie lepiej. <clears throat> No powinien w miarę wystarczyć. A jak nie wystarczy, to trzeba będzie po prostu wracać, bo to też nie ma sensu na siłę. Jeszcze się nie poddaję. Jeszcze to jakoś idzie. Po grudzie, ale idzie. Ale już nagrywanie w tych okolicznościach jest może nie lekkomyślne, ale dosyć kłopotliwe. Dawno mnie tak nie styrało takie stosunkowo jednak krótkie podejście. O ja pierdzielę.
Posłuchajcie ciszy. Takie cudeńka tutaj się dzieją. Jednak nikt tędy nie szedł. Ojej, co tam się znowu dzieje? Ojej, pierdzie. Kuźwa no. Zawziąłem się i dojdę, tak już jestem, ale... Ojej. Jakbym miał to jeszcze raz wymyślić wczoraj, to bym tego nie wymyślił. W normalną pogodę po prostu by się weszło. Jak po schodach. Nie mam siły. Serio. Krzychu Grabara się pytał, dlaczego mi się wydaje, że kiedyś byłem kozicą. No. I to nie chodzi o to życie. Dawno tak ledwo nie zipałem. Zaraz padnę. Jak pies Pluto. W mordę. To już jest prawie to, ale <coughs> Orla Perć odpada. O taka jest. O tak właśnie wygląda. Baterie w GoPro padają jak kaczki. Jakkolwiek to dziwnie nie brzmi, ale właśnie w momencie, kiedy dochodziłem na ten pieroński szczyt, ona padła. Ale teraz jeszcze raz to samo. No i jest. Dolina Pięciu Stawów. Jest słońce! Uhuhuhu! Ani jednego człowieka, ani jednego zwierzaka. To akurat szkoda. Nie wiem, o co chodzi.